Witajcie, mam na imię Małgosia Rosol i poprowadzę dzisiaj z Wami trening wzmacniający górne partie ciała. Barki, klatka piersiowa, biceps, triceps oraz plecy. Pamiętajmy, żeby ładnie wyglądać, żeby cała sylwetka pięknie się prezentowała, nie możemy ćwiczyć tylko pośladków, nóg i brzucha, ale również musimy pamiętać o górnych częściach ciała. Dzisiaj taki trening z Wami poprowadzę. Będziecie potrzebować do tego treningu krzesło, ciężarki, ręcznik, no i coś do picia. Jeżeli nie macie ciężarków w domu, w swoim zestawie treningowym, weźcie po prostu dwie butelki wody. Mogą być litrowe, półlitrowe. Im będą cięższe, tym będziecie mogli wykonać trochę mniej powtórzeń. Ale mój trening jest dzisiaj dostosowany do osób początkujących i średnio zaawansowanych, ale również zaawansowanych, jeżeli ktoś dużo ćwiczy, po prostu niech sobie weźmie większy ciężar i po prostu ten sam trening zrobi w wersji zaawansowanej. Proszę Was, żebyście ćwiczyli w miarę swoich możliwości, nie robili nic na siłę. Jeżeli poczujecie ból, to po prostu przestańcie ćwiczyć. Pamiętajcie, liczba powtórzeń minimalna to jest 8. My będziemy robić troszeczkę więcej tych powtórzeń, ale tak jak mówię, wszystko w miarę swoich możliwości. Zaczniemy od krótkiej rozgrzewki, żeby przygotować mięśnie do pracy. Jesteście gotowi? To zapraszam. I zaczynamy od krążenia. Wdech i wydech. Robimy zawsze wydech przy wysiłku, tak? Krążenie ramion. 6. Jeszcze kręcimy mocno do tyłu, mocno, mocno. I w przód. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pamiętaj, żeby przez cały trening na stojąco trzymać napięty brzuch. Utrzymaną to w prawidłowej pozycji sylwetkę, wzmocnij plecy i nie obciąży kręgosłupa. I rozciągamy raz na jedną, raz na drugą. Do góry jest wydech. Mocno rozciągnij całą boczną taśmę. Jeszcze 5, 6, 7, 8. Rozluźniamy, ręce na bok i obkręcamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zatrzymaj w górę. Raz, wydech do góry. 2, 3, napinaj brzuch. 4, 5, 6, 7, 8. Ręce w tył i rozciągamy. Rozciągnij tak daleko, jak potrafisz. Unieś, jeżeli to będzie w tej pozycji, nie szkodzi. Jeżeli będzie wyżej, super. Rozciągamy, rozciągamy. I w drugą stronę chowamy klatkę piersiową i rozciągamy całe plecy i barki. Trzymaj.
I rozluźniamy. I bareczki góra i dół. Góra i dół. Góra i dół. Mocno. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra i dół. Ręce w bok. Jeszcze rozluźnimy, jeszcze pokręćmy trochę bioderkami. Musimy również rozgrzać trochę plecy, więc przy tym ćwiczeniu lekko rozgrzewamy plecy. Jeszcze 4, 3, 2, 1 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, uśmiechnij się. 7, 8. Lekki skłon do przodu. Pamiętaj, pępek do kręgosłupa, wypinamy pośladki, ręce i podciągamy w tył. Dla rozgrzewki. Raz, 2, 3, patrz przed siebie, 4, 5, 6, 7, 8 i na zmianę wymachy ramion. Raz, dwa, staraj się nie bujać, nie robić przysiadów, tylko plecy tułów równolegle do podłogi i tylko wymachy ramion. Jeszcze 3, 2 i 1. Rozluźniamy. Stajemy w górę i w dół. Raz i w górę. 2, 3. Ściągnij mocno do dołu. Ściągnij łopatki. 6, 7 i rozluźniamy. Wdech głęboki i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Łyk wody i zaczynamy nasz trening. <clears throat> Siadamy na nasze krzesło przygotowane. Jeżeli nie masz krzesła, jeżeli masz piłkę treningową, to również jest bardzo wskazana piłka. Ja dzisiaj robię trening na krześle. Siadamy na krzesełku. Ja się troszeczkę do Was przybliżę, żeby było mi lepiej widać. Pamiętajcie, nie siadamy sobie jak na fotelu w ten sposób, tylko siadamy na krawędzi, czyli siadamy w ten sposób. Na krawędzi krzesła, nogi są pod kątem prostym, brzuch jest napięty, proste plecy. Także siadamy na krawędzi, nie siadamy jak na fotelu, nogi szeroko i zaczynamy od barków. Ręce w tej pozycji. Ja mam ciężarki dwukilowe. Jeżeli macie kilowe, ja mówię, jeżeli ktoś jest zaawansowany lub ma więcej siły, może wziąć nawet 5-kilowe. Ręce i jedziemy w górę. Wydech i wdech. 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 Jeszcze.
Do góry wydech. Rozluźniamy. Opuszczamy ciężarki w dół. Siedzimy na krawędzi, tak? Ręce są wzdłuż, lekko idą pod nogi i na ugiętych ramionach unosimy w bok. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Tylko do linii barków. Jeszcze. 5, 6, jeszcze do góry wydech. 7, 8, jeszcze 4. Robimy po 12 powtórzeń. 4, 3, 2. Ten trening można wykonywać 3 razy w tygodniu. Rozluźniamy, odwracamy ciężarki i ćwiczymy biceps. Raz. Pamiętajmy, żebyśmy nie bujali ramionami. Ważne jest to, żeby łokieć został w jednym miejscu. Nie cofaj ramienia do tyłu, nie bujaj, nie rób podrzutu, tylko tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ćwiczymy. 6, pięknie nasze ramiona. 7, 8, jeszcze 4, 4, wiem, że teraz jest trochę więcej, bo pokazywałam, ale to nic. 3, 2, rozluźniamy, odłóż ciężarki, rozluźnij ręce, rozciągnij. Nasz pierwszy zestaw jest zrobiony. Zaraz go powtórzymy. Zrobimy po 3 serie z każdego potrójnego zestawu. Rozluźnij i zaczynamy. Nie będziemy robić długich przerw. I zaczynamy od barków. W górę. 3, 2, 1. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. 4. Możemy troszeczkę przyspieszyć. 5, 6, 7, 8, jeszcze 4, 4, 3, 2, proste plecy, brzuch napięty, 1 wydech do góry i wznosy bokiem. Wydech i wdech, wydech i wdech, wydech i wdech, wydech i wdech. Jeszcze 5, 6, 7, 8, 4, wytrzymaj, 3, 2, 1 i biceps. Odkręcamy ręce. Raz, <clears throat> 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 jeszcze, 4, 3, 2 i 1. Odłóż ciężarki. Rozciągnij bark w ten sposób. Bark w ten sposób. I biceps. Rozciągnij za każdym razem. Rozluźnij. Nie trzymaj w czasie odpoczynku ciężarku w ręku. Niech ramiona odpoczną. I gotowi na trzecią serię? Mam nadzieję, że tak. Możecie też sobie zrobić w ten sposób, że macie kilogramowe ciężarki, 1,5 kilo i 2 kilo. I każdą serię po prostu zmniejszycie ciężar. Zaczniecie od najcięższych, a skończycie na najlżejszych. Tak samo z wodą. Litrowa i półlitrowa. Jeżeli Wam jest za ciężko już przy trzeciej serii, po prostu zmieniacie ciężar na lżejszy. I zaczynamy. Wydech <clears throat> i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Trzymaj napięty brzuch. Jeszcze 5, 6, 7, 8, jeszcze 4, 3, 2, 1 i wznosy bokiem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 3, 2 i bicepsik. Przygotuj. Raz, 2, 3, 4, 5. Ćwiczenia na siedząco są bardzo izolowane, więc pracuję tylko i wyłącznie odpowiedni mięsień. Są to ćwiczenia troszeczkę trudniejsze niż na stojąco, ponieważ na stojąco, jeszcze 2, 1, na stojąco po prostu możemy sobie lekko pomóc. Rozluźniamy i wstajemy. Rozluźnij. Ćwiczenia na siedząco są zawsze trudniejsze, ponieważ, ja mówię, izolują i separują odpowiedni mięsień do treningu. Na stojąco zawsze możemy sobie lekko tam pomóc, podskoczyć lub jakoś wspomóc ten ruch. Na siedząco już jest to po prostu trudniejsze, tak? Odstawiamy teraz na moment krzesło i zabieramy się za drugi zestaw ćwiczeń. Tym razem będą to plecy oraz triceps, tak? Pierwsze ćwiczenie na plecy. Stanę po skosie, żebyście zobaczyli. Najważniejsza rzecz. Brzuch napięty, pępek do kręgosłupa, czyli brzuch wciągnięty, mocno wypięte pośladki, proste plecy Plecy, tułów prawie że równolegle do podłogi. Ręce przed sobą i na zmianę wymachy tylko ramion. Jest to ćwiczenie na plecy oraz na barki. Wdech. Pamiętamy, nie robimy tak, ok, bo nie ćwiczymy nóg ani pośladków, tylko ćwiczymy same plecy. Gotowi? Na jedną stronę wdech, na drugą wydech. 3, 2, 1. Raz, dwa, tylko ręce. 3, 4, 5, wzrok w podłogę, ale głowa nie jest opuszczona. 8, jeszcze 4, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Opieramy się <clears throat> o nogi. I teraz tricepsik. Ramię w górę, prostujemy i opuszczamy. Zwróćcie uwagę na mój łokieć, w jakiej jest pozycji. Cały czas jest u góry. Nie opuszczamy ręki w ten sposób, nie robimy takiego ruchu. Łokieć w górze, ramię blisko tułowia i prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mocno napinaj, 7, pośladki wypięte, 4, 3, 2, 1 i druga strona. Mocno, łokieć w górę i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 4, 3, 2 i rozluźniamy. Odłóż ciężarki, rozluźnij ręce i za chwilę zaczniemy drugą serię. Wymach ramion w przód oraz na jedną i na drugą stronę triceps. Rozluźnij chwilę i zaczynamy. <clears throat> Gotowi? Pośladki w tył, ugnij kolanka i jedziemy. Raz, ręce są blisko. 3, nie bujamy tułowiem, nie prostujemy kolan. 5, jest to jakby imitacja pływania kraulem. 7, 8, 9, głowa przedłużeniem kręgosłupa, 10, jeszcze. Raz, 2 i tricepsik. Jedziemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 3, 2, 1. I druga strona. Pamiętajmy, że trening siłowy jest bardzo potrzebny dla nas z tego względu, że z wiekiem zanika nam tkanka mięśniowa. Jeszcze 6. I żeby mieć ją w odpowiedniej ilości, należy wykonywać jeszcze 2 trening siłowy. Nie bójmy się ciężarów, nie zrobimy się od razu kulturystami, a wzmocnimy naszą masę mięśniową, co przyspieszy nam metabolizm, ponieważ mięśnie, żeby funkcjonować, potrzebują więcej kalorii do funkcjonowania. Czyli przy normalnym odżywianiu, jeżeli będziemy robić trening siłowy, będziemy spalać większą liczbę kalorii, ponieważ nasza masa mięśniowa w organizmie będzie większa. I to jest bardzo ważne. Tak jak powiedziałam, z wiekiem ta masa mięśniowa się zmniejsza. Często zamienia się to w tkankę tłuszczową, zamienia, to nie może się zamienić, ale po prostu zwiększa się tkanka tłuszczowa. Możemy ważyć tyle samo, ale w organizmie będzie więcej tkanki tłuszczowej niż tkanki mięśniowej i będziemy zdziwieni, dlaczego tyjemy, mimo że tak samo się odżywiamy. Właśnie dlatego, ponieważ zanika nam masa mięśniowa. Także pamiętajmy o tym, żeby trening siłowy, żeby go nie odpuszczać, żeby nie skupiać się wyłącznie na aerobowym treningu, czyli bieżnia, rower, bieganie i tylko ćwiczę nogi, pośladki i brzuch. Ćwiczmy całe ciało równomiernie. I ostatnia seria. Taka wskazówka, taki przerywnik. I zaczynamy jeszcze raz ostatnią serię. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Jeszcze wzrok w podłogę, głowa przedłużeniem kręgosłupa. 3, 4 i tricepsik. I jedziemy. Raz, dwa, wygnij pośladki, ugnij kolana, łokieć wysoko i blisko ciała. 5, 6, 7, 8, jeszcze 4, 4, 3, 2, 1 i druga strona.
Mam nadzieję, że czujesz już trening, że Twoje mięśnie pracują. 3, 4, 5, 6, 7. Wypinaj pośladek, wciągaj brzuch. Jeszcze 2, 1 i 2. I rozluźniamy, rozluźniamy, mocno rozluźniamy. I ostatnia trójka. 3 ćwiczenia, 3 serie. Klatka piersiowa i jeszcze raz będzie biceps z tricepsem, tak? <clears throat> Wstajemy. Możemy też to ćwiczenie wykonać na siedząco, więc jeżeli chcecie ćwiczenie zrobić na siedząco, może zrobimy, ale również na stojąco. Robimy. Siedzimy na krawędzi. Ręce pod kątem prostym. Ja wstanę, pokażę Wam, o co chodzi. Ćwiczenie. Ręce są pod kątem prostym. Kąt prosty i między tricepsem a boczną taśmą również jest kąt prosty, tak? W tej pozycji ćwiczymy. Trzymaj ciężarki. Ciężarki są mniej więcej na wysokości czoła. Łokcie blisko. Robimy wdech i wydech. Łączymy łokcie, tak? Wdech, nie opuszczaj do dołu i wydech. Robimy w jednej pozycji. Gotowi? 3, 2, 1. Raz i troszeczkę szybciej. 2, proste plecy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. 5, 6, 7, 8, 9, 10, jeszcze 2, 1, 2. Biceps, ręce na dół. W tej samej pozycji trzymamy, nie odwracamy i na zmianę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, łokcie w jednej linii, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ćwicz, 2, 1. Pamiętaj, żeby prostować ręce do końca, wtedy rozciągamy ładnie biceps i mięsień jest długi. I teraz łączymy razem ciężarki. Jeżeli będzie za ciężko, robimy z jednym ciężarkiem. Ręce w górę, proste, łokcie przy głowie, biceps przy głowie i uginamy w tył. I prostujemy. Raz, w tej pozycji. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeszcze 4, mocno 4, mocno 3, nie pochylaj do przodu łokci. Cały czas przy głowie bicepsy. I ostatni. I rozluźniamy. Jeszcze zostały nam dwie serie i koniec treningu. Jeżeli chcecie, żeby był mocniejszy, weźcie większy ciężar albo zróbcie jedną serię więcej. I na pewno trening będzie zadowalający. Rozluźnić i gotowi na następną serię. Rozpiętki. To samo ćwiczenie możemy zrobić również na maszynie na siłowni, na specjalnym butterfly. I jedziemy. Raz, dwa, staraj się trzymać cały czas w jednej linii, 3, ważny wdech i wydech. Wdech na piękny biust. 6, 7, 8, 4, jeszcze, 3, 2, 1, na dół i na zmianę. Raz, 2, 3, 4, 5, jeszcze, 6, 7, 8, jeszcze 4, 4, rozciągaj, 3 do samego końca, 2, 1 i triceps. Razem ręce jedziemy. Raz, dwa, brzuch napięty do prostowania ramion, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeszcze, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij, rozluźnij ręce. Chwila odpoczynku, ostatnia seria, ostatnia z ostatniej trójki, ale będzie jeszcze jedno ćwiczenie bonus. <laughs> Ok, gotowi? I rozpiętki. Im krótsze przerwy, tym trening będzie bardziej intensywny. Jeżeli masz większy ciężar, oczywiście zrób dłuższą przerwę lub zrób po prostu mniej powtórzeń. I jedziemy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. 5, 6, 7, 8, 4, 3. Równo idą ręce, nie zostają ciężarki i bicepsik. Na zmianę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, jeszcze 4, 3, 2, 1. I ostatnia seria triceps. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 4 jeszcze, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy, odpocznij i jedno ćwiczenie bonus. Na stojąco. Rozluźnij. Ćwiczenie na klatkę piersiową. Wstajemy, ręce przed siebie, prostujemy i tylko krzyżujemy. Nie jest to trudne ćwiczenie, ale im cięższe ciężarki, tym trudniejsze do wykonania. Przed siebie jedziemy. Raz, dwa, trzy, ugnij kolana, 4, 5, na wysokości barków, 7, 8, jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech i wydech. Rozciągamy klatkę piersiową. Wstajemy. Mocno ręce w tył, ugnij kolana, rozciągnij klatkę piersiową i rozciągnij plecy. Schowaj klatkę piersiową. Rozciągnij barki. Druga strona. Rozciągnij biceps. Druga strona. I rozciągnij triceps. Mocno ramię do tyłu. I druga strona. I głęboki wdech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. To wszystko. Taki trening całościowy, trening na górne partie ciała dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli się spodobało, zostaw lajka pod treningiem. Mam nadzieję, że zainteresowały Cię te ćwiczenia, że będziesz po nie chętniej sięgać, częściej wykonywać. <clears throat> I cóż mogę powiedzieć? Zapraszam Cię do obserwowania mnie, do robienia ze mną treningów i bycia forever fit. Do zobaczenia!